Hejłobuzy, witajcie, ja zaczynam już dzień, ale mieliśmy ciężką noc, słuchajcie. Oj, młoda nam nie chciała spać, coś tam się złego śniło i po prostu obudziliśmy się w środku nocy wszyscy. I ciężko było później zasnąć. Także ja teraz, słuchajcie, uciekam na stopy. Ja się w ogóle szykuję do, <laughs> powiem wam, do mojego wyjazdu. Muszę mieć zrobione stopy. Jadę teraz i zrobię sobie też woskowanie praktycznie całego ciała na wyjazd. E, dlatego założyłam coś luźniejszego, sukienka, idę z H M u. No i idę. Uwaga, uwaga, mój sposób na obcierające buty. Czy wy to widzicie, co ja zrobiłam? No po prostu nie mogę. Buty, które obcierają, zdenerwowałam się na nie, więc zrobiłam sobie klapki. No hej kochani, dwie i pół godziny po, jestem e, zadowolona, <laughs> wywoskowana. Mam zrobione stopy, czekajcie. Taki kolor. Piękne niebieskie na urlop. Byłam też pokazać rzęsy. Wszystko jest z rzęsami ok. No były tam na Instagramie jakieś afery, że nie takie. Słuchajcie, każdy ma inny gust. I tak rozmawiałam z menadżerką salonu i ona też powiedziała, że każdy, każda pani ma inny gust. Jedna chce szczotki równiutkie, druga chce nierówne, trzecia chce naturalny efekt jeden do jednego. Wiecie, ile kobiet, tyle gustów, jeżeli chodzi o te rzęsy. Ja jestem zadowolona, to jest najważniejsze, prawda? Także dobrze, że się nie nagrzał. Muszę wam pokazać prezent od fanki. A co mi się z tą kamerą stało? Spadła? Oh no. Oh no, no sieć. Pokażę wam prezent od fanki. Tylko sobie tutaj zaczepię kamerę. Zobaczcie, jaki piękny rysunek dostałam. Hmm. Bardzo się cieszę, bardzo się cieszę. Słuchajcie, dostaję takie rzeczy. O rety, także... Oj, rzęsy są ok. Czekajcie, założę te buty dobrze, żeby bezpiecznie jechać. Jestem wywoskowana. Zwykle robię, słuchajcie, wosk sama. Jak będziecie chcieli, to wam nagram film o wosku twarzy. Ja wosk robię od kiedy pamiętam, od kiedy byłam w liceum, czyli już piętnaście lat. Jest to całkowicie bezpieczne. Mam teraz tutaj wszędzie zrobione. Dzisiaj mi pani tak dokładnie wywoskowała. Mam też ręce wywoskowane, zaczerwienione i całe, całe nogi. Więc super na urlop. Mam zamiar też, słuchajcie, yy, zrobić sobie sztuczną opaleniznę, w sensie sama, po prostu sama się wysmaruję. Mogę wam też pokazać, jakich produktów używam, jeżeli będziecie zainteresowani. Gdzie tylko zerknę. Także mogę wam nagrać ten film. Doszło? Ukończone, okej. Zamówiłam Darkowi jedzenie w prezencie. No, więc teraz słuchajcie, muszę jechać do zusu. ZUS to nie jest instytucja, którą kocham. I moim zdaniem jest wręcz niepotrzebna, jak ktoś ma prywatną opiekę zdrowotną wykupioną, no ale takie przepisy. Aha, miałam wyłączyć sobie tylko ten Mobi Parking, bo korzystam z Mobi Parkingu. Ile mi naliczyło za ten czas? Polecam wam serdecznie woskowanie się na lato. Czy tam, nie wiem, używacie pasty cukrowej czy wosku. Serdecznie wam polecam pójść na profesjonalny wosk. Dzisiaj naprawdę pani mi tak dokładnie każdy <laughs> włosek po prostu oglądała, wszystko mi wywoskowała. Fajnie być gładkim przed, szczególnie właśnie przed urlopem. I teraz mam idealną, idealne podłoże, żeby jutro sobie zrobić tą sztuczną opaleniznę właśnie kremem. To wam polecam. Aha, jeszcze jedna ważna rzecz. Przemalowałyśmy, słuchajcie, paznokcie, ponieważ jak idziecie do Pardon My French na stopy, możecie jednocześnie umówić się na ręce i to jest w ogóle ekstra opcja. Wiem, że niektóre salony to wprowadzają, że możecie mieć robione paznokcie jednocześnie. To jest super wygodne, ponieważ w godzinkę czy tam godzinkę z, kawał, z kawałkiem, z hakiem macie zrobione jedno i drugie. A poprosiłam o przemalowanie, no mówię, jestem już tam, więc akurat panie były dostępne, ponieważ chcę zrobić nowy film z nowościami Elisium i pod to potrzebowałam jasny kolor na paznokciach, więc przyniosłam swój kolor i pani malowała i mówiła, że kolor jest bardzo ładny i ja też tak uważam, jest bardzo wakacyjny, jeszcze jak się opalę, to w ogóle będzie bosko. I kolor to jest sto trzydzieści pięć, właśnie z Elisium. On się nazywa Drink on the Beach, więc jest idealny na wakacje. I na tym będę robić zdobienia. Dzisiaj jadę i wam nagrywam te zdobienia, bo chcę wam nagrać wszystkie nowości, więc poprosiłam pani, żeby mi tak ładnie pomalowały. Zobaczcie, idealnie aż pod skórki. Ja aż tak idealnie nie umiem sobie pomalować, nie jestem profesjonalistką, jak wiecie, sama robię sobie paznokcie, ale to nie jest... Ale nie jestem profesjonalistką, tak? I pani mi idealnie pomalowała, zrobiła skórki, więc będzie pięknie na filmie też wyglądało. Stwierdziłam, że jak idę na stopy, to idę też zrobić, przemalować sobie um, łapki, chociaż ten różowy mi się podobał, ale miałam już odrost, słuchajcie, bo jakoś szybko mi paznokcie rosną. Dobra, ja ruszam do zusu i widzimy się w domu.
Zobaczcie, jakie malutkie na kosmetyki. My wybraliśmy białą. Jest miedziana. Jasne. A możemy później je odebrać? Zapłacimy i później odbierzemy, żeby z nimi nie łazić po tym. Taką, słuchajcie, była promocja. trzysta dwadzieścia dziewięć złotych. Bardzo ładne są. Tadam! Ale też mamy jedną walizkę do kabinówkę, więc możemy kabinówkę też wziąć.
Ale mamy te kabinówki małe, one, one nie są zniszczone, no.
Tak? To super. Słuchajcie, teraz na każdą kolejną jest dwadzieścia procent zniżki dodatkowo.
Kupujemy walizki. No, na wyjazd, będzie nam się zniszczyły nasze.
O, Kasia dzwoni akurat.
Co tam?
Siora. Tak to wygląda. Dzień dobry.
E, Mikoły będzie teraz.
A, spoko, dziękuję. Słuchajcie, tego misia, co widzieliście przed chwilą, można przekształcić takiego rogala. Go się tutaj rozpina i przysypuje te kulki. Zobaczcie, są też różne te. A nie, to było akurat tylko, tylko ten z misiem. I taki misio się robi później z niego. Super, co nie? Słuchajcie, idziemy się spotkać z Kasią i Ramonem i spakowałem małe prezenciki dla nich. Mam taki zestawik, torebeczkę. Kosmetyczka to jest mała z zapachami Michael Kors. Tu coś do twarzy dla faceta. Takie trzy fajne kosmetyki.
I jeszcze świeczuszkę mam e, z Jo Malone. Mam nadzieję, że im się spodoba zapach.
Hej, hej! Już jesteśmy, jest Kasia.
Z pełnymi buzią.
Tak, zamówiłyśmy już, jest i Ramon. <laughs> Sorry.
<laughs> Jest i Ramon.
Akurat a Roman jest, akurat je.
Roman może być też.
I zamówiliśmy sobie krewetki na przystawkę.
Już carpaccio, które nie, niezbyt dobrze wygląda, bo ja zawsze tak, żeby wiesz, smakowało dobrze.
I carpaccio. Ile się nie widzieliśmy? Dwa lata?
Uuu, dwa lata. No, z dwa lata.
No, w Holandii ostatnio.
No.
Jakby było wczoraj, nie?
Na sushi, co?
Ale lipa.
Jak to jakby było wczoraj, nie?
No, no, no.
No, no nie wiem, no, no. No ale to przez dzieci, że one tak rosną wszystkie, wiesz, no kiedy? Mój syn ma sześć lat, jak to?
Ja nie wiem, jak to się stało, przecież dopiero był taki malutki, nie?
No, no właśnie mówię, z chomikami.
Dobra, kończę, bo mi tutaj napiera mały szkodnik.
Moi drodzy, jak widzicie, walizki od razu do wykorzystane. My się pakujemy, to jest ten misio super. Nowy Osmo Pocket. Tutaj podręczny, w którym będą komputery, iPady i co tu jeszcze wsadzimy? Takie mm, podręczne rzeczy. A tutaj, słuchajcie, w jedną walizkę z Karo się zmieściliśmy na tyle dni. I mój sposób był taki, Karolina rzuciła sukienki, mówi, że taka góra, mówi, a ściśnie się, będzie ok. Ja mówię, nie Karolina, muszę je wszystkie zwałkować. Wiecie, zrulować je. Zrulowałem je wszystkie, słuchajcie, i się zmieściły, bo u mnie też była taka góra. Ale powiem wam szczerze, że trochę dużo to waży, bo ta walizka waży trzydzieści kilo i tamta druga yy, chyba dwadzieścia, dwadzieścia cztery. Więc trochę mamy nadwagę. Trzeba będzie się czegoś pozbyć, zaraz Karolina przyjdzie. Czegoś się pozbędzie z tych walizek. Tutaj buty może coś też stąd wyleci i się zamieni. Nie wiem. Nie wiem właśnie, jak to przemyśleć. W ogóle moje kosmetyczki nie mam w środku, bardzo fajnie. Nic oczywiście nie potrzebuję. Nic. Bo po co? Oczywiście zaraz się coś znajdzie. My zawsze spisujemy listę. Mogę wam pokazać tą listę. Cała lista. Nie pokażę wam, co tam jest. To są taj-, tajne rzeczy. Tajne rzeczy, słuchajcie. Więcej rzeczy jest dla dziecka. Dla dziecka nawet jest inhalator. Zdrowie dziecka jest najważniejsze. Nigdy nie wiecie, kiedy złapie dziecko choroba. Więc leki, wszystkie takie rzeczy dla dziecka są bardzo ważne. Jeszcze zdążyłem wszystko posprzątać. A żeby nie było tak fajnie, moi drodzy, to e, oglądając tego vloga, e, musiałem jeszcze dzisiaj złożyć filmy do przodu. Już złożyłem trzy vlogi. Jeszcze muszę złożyć dwa filmy na swój kanał i jeszcze najlepiej jakbym złożył jeszcze dwa vlogi. Mhm.
Kupę roboty i jest godzina dwudziesta pierwsza. Myślę, że tak o trzeciej, czwartej skończę. Tak myślę właśnie. I wstanę później na ósmą do samolotu, więc dam radę. Dam radę. I takie rzeczy, słuchajcie, jak się było gówniarzem, to się nie spało wcale. A teraz już przed trzydziestką dam radę. Dlaczego nie? Ładujemy jeszcze wszystkie sprzęty, wszystkie różne gadżety. Sprawdzałem, jeszcze muszę sprawdzić tylko, czy mam przejściówkę do różnych kart, bo tych e, Osmo, Drono, czymś są zawsze te malutkie karty S D, mikro S D. I e, do nich trzeba mieć przejściówkę. Mm, jeszcze przedłużacz, słuchajcie, przedłużacz to jest najważniejsza <laughs> rzecz dla youtubera w hotelu. Mając parę gniazdek, ja wszystko zawsze wykorzystuję, tak mam przedłużacz. Mogę wszystko pod jedno gniazdo podłączyć, więc jest picobello. Karo pewnie przyjdzie jeszcze coś dogra, a ja lecę składać.